Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Wild Rails, czyli Dead Rails TD, jak ja to mówię. I słuchajcie, kolejny update właśnie wczoraj miał miejsce i to słuchajcie, no późno wieczorem, dlatego też dzisiaj nagrywam i jako że gierka wam się spodobała, to zostawcie znowu łapeczkę w górę. Bardzo was proszę o łapeczkę w górę, bo naprawdę gra mi się w to świetnie. No, tak jak mówiłem, to jest taki styl właśnie Toilet Tower Defense we wczesnym, wiecie, etapie, kiedy ta gierka powstała dopiero i to mi tak przypomina TTD, że to jest masakra. I teraz słuchajcie, mamy Easter 4x4, czyli ostatni chyba, ostatnia część Easter Eventu. To po pierwsze, mamy nowy Summon Unit, znaczy generalnie nowe Summon Unity, czyli kilka, Endless Mode, czyli coś, co sobie przetestujemy w kolejnym odcinku, bo dzisiaj mamy coś fajnego do zrobienia, New Golden Unit, New Exclusive i Tesla Godly. A propos Tesla Godly, to jest właśnie ten ziomek, patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Mamy tą Teslę, mamy snajpera aktualnie, Wolfa, no chciałbym trafić tego wilczka, bo wiecie, no ja tak jakoś mi się on podoba, no nie wiem, no po prostu jest mega uroczy, więc użyjmy może Luck Boosta i na to jedno losowanie, które mam, uwaga, 10 i nie mamy, nie mamy i tak, ja nie mogę, ale lipa. Naprawdę, no bardzo bym chciał go zdobyć, ale widzowie, muszę się czymś pochwalić, bo jak nie nagrywałem, to grałem i to bardzo dużo grałem, bo tak jak mówiłem, chcę grać i chcę to robić naprawdę mocno. Słuchajcie, mam doktora, który healuje. Nie wiem, co daje healer, pewnie są jakieś stuny później, no ale ja tego jeszcze nie ogarniam, ale widzowie, mamy dwa crate'y, tak w ogóle, więc sobie otwórzmy. Easter Bunny, dobra, kolejny, cyk, Eginator. No jedyne, co mnie wkurza, że nie mam tego Werebunny nadal, a troszkę już porobiłem, patrzcie, 37 tier na Season Passie, także bardzo, bardzo dużo. Event Pass leci, misje robione, w shopie mamy Werebunny, a ja, widzowie, kupiłem w nowym update'cie za 15 tysięcy jajek tego złotego Golden Turret Bunny. I słuchajcie, porównując go z Turret Bunny, zobaczcie sobie tutaj. Macie mityka, który bije 500 co 0,3 sekundy, 17 range'a. Tutaj range'a mniej i troszkę też więcej cooldownu, ale obrażeń 2050 i wiecie, jak on mi ugrywa teraz Easter Event? No przepotężnie, dlatego właśnie mam taki plan, żeby sobie tą ekipą, którą tutaj mam, pójść i zagramy sobie normalne tryby, nawet przejdziemy Nightmare'a. Mam takie wrażenie, że możemy przejść Nightmare'a. To jest generalnie postać z kategorii Gold i to są właśnie te goldy limitowane, dlatego widzowie, warto było to robić i od razu w pierwszy dzień zniknęły. Było 800, tu mieliśmy 250 tych Golden Werebunny, tu mieliśmy 400 Golden Eginator i generalnie ja wtedy nie grałem. Jakbym grał, to pewnie bym to miał. No i teraz tak, ten Werebunny, no cały czas go próbuję zdobyć. Tesla też będzie moim tutaj takim, wiecie, czymś, co bym chciał zdobyć, takim moim konikiem. I a propos, widzowie, konika, patrzcie, kogo my tu mamy, halo! Normalnie, <laughs> czajcie, że oni zamknęli, po prostu zamknęli Horsa? Normalnie, panie szeryfie, co pan robi? Nie, nie, to nie szeryf, dobra, myślałem, że to jest to miejsce, gdzie jest szeryf, a szeryf jest Rewards, Hotel. Nie, to chyba było, że szeryf. Dobra, to może coś tu pozmieniali. Więc mamy tego Horsa, którego możemy kupić za Robuxy, no ale widzowie, za Robuxiki to ja nie chcę, nie, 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 my na razie gramy free to play, znaczy Powiedzmy, nie? Bo mam taki plan, żeby kupić sobie też Double Bonds i myślę, że to będzie spoko. Mam troszkę tych Robuxów, wiecie, na takie rzeczy warto wydać. To się mi też kojarzy właśnie z TTD. Troszkę oszukane, bo 99 Robux, a tu pokazuje 79. Nie wiem, dziwne. Ale mamy lucky, jak widzicie, own item, ok, i tutaj też mamy double bonds, czyli mamy większego lucka, więcej zarabiamy, spoko, fajnie, bounce boosta bierzemy, no i lecimy. Luck boosta mamy tak po prostu, już nawet nie pytajcie, widzowie, totalnie tutaj odwaliłem, mogłem tego nie otwierać tak szybko. I tak, na City graliśmy, mamy jeszcze Castle, mamy jakiś Cave, Frankenstein Lab i tyle. Dobra, to lećmy teraz Castle i zagramy sobie teraz na trybie normalnym, później kolejną mapę na hardzie i na Nightmare'ze tą ostatnią. Chyba że City na Nightmare'ze będzie łatwiej. Mam też Jade Vampire, czyli Golda, którego mamy do otworzenia tutaj, widzowie. Ale ogólnie ja zbieram tego golda, żeby kupić 10 crate'ów naraz i spróbować trafić Werewolfa. Więc ogólnie no na razie nie kupuję, nie wydaję, a mam tego golda już troszkę, nie? No wiecie, gram tak sobie for fun w tą giereczkę niedługo, a już tyle mam. Więc mamy tak, medium, 30 wave'ów, ok, bazę bronimy tutaj, mamy jakąś bazę taką, ej, czekajcie, one idą już tutaj? No mega bliziutko, bratku, co jest? Dobra, to mamy start, no to okej, to mamy autoskipka. Mam też 3 razy speeda kupiłem, widzowie, tak, troszkę wydałem na tą gierę, ale powiem wam tak, ogólnie mam wrażenie, że to dobrze, że wydałem, bo warto wspierać twórców, serio, mają dobry vibik, wiedzą, jak dobre TD zrobić, czyli wiecie, po prostu dobry tower defense. Ej, czy oni poszli górą? Okej, no są jakieś błędy, wiadomo. Wiecie, tutaj błędy będą, to jest gierka we wczesnym dostępie, nie? To jest tak zwana alfa, tak samo jak Dead Rails to prawdziwe, oryginalne jest w alfie, tak też to tutaj jest w alfie. To widać w sumie, więc słuchajcie, no tak to wygląda, dajemy Jade Vampire, który ma 90 obrażeń od razu, sekunda cooldownu, 8 range'a, ale słuchajcie, to nie jest najmocniejsze, bo oczywiście najmocniejsze jest ten Bunny, patrzcie, najmocniejszy jest ten Bunny Golden, którego zdobyłem jako limitkę i to naprawdę tak ugrywa, no ale na razie weźmy sobie, dajmy może zwykłego, pyk, mamy zwykłego, no i zwykły też bije bardzo dużo, też bije bardzo szybko i naprawdę powinniśmy przejść tą mapkę bez problemu. Mam takie wrażenie, że wygrywając Easter Event i zdobywając tą limitkę, zrobiłem sobie coś takiego, taką przysługę, że mogę teraz wszystkie zwykłe mapy przechodzić bez problemu, co nie? Mamy wolfy, okej. I teraz tak, kładziemy tego Golden Bunny i patrzcie to, ile on bije. 212 range'a, 0,6 cooldownu. I teraz to nie wszystko, bo oczywiście lecimy dalej. Uwaga, 4,5 tysiąca wbijamy. Na Easter Evencie szybciej się wbija tą kasę. Tutaj jakoś to wolno idzie. No jest to medium, więc pewnie wolniej. 450 obrażeń, patrzcie, w porównaniu z tym na drugim poziomie, no to naprawdę dużo. Co tu mamy? Jakaś gazeta. Vintage newspaper. Okej, Martini Long. Jakiś tutaj w ogóle autko. Co jest? I fajnie to wygląda. Więc tak, drugi poziom Turret Bunny. 125 obrażeń, 14 range'a, pół sekundy cooldownu. Tutaj pół sekundy cooldownu, 450 obrażeń, 14 range'a. Także mają to samo. No ogólnie ten Turret Bunny zwykły będzie miał więcej range'a, koniec końców. No i szybszy troszkę będzie, ale obrażeń o wiele mniej, bo ten złoty Bunny, widzowie, no to tak leci, że to jest masakra. Patrzcie to, 950 obrażeń. Lecą werewolfy, nas to w ogóle nie rusza. 17 koła tutaj dolarków i robimy ostatni poziom. 2050.
I jest jeszcze jedna śmieszna rzecz, bo generalnie, jak sobie ulepszymy Jade Vampire, jeszcze pokażę wam Jade Vampire, na maksymalnym poziomie 700 obrażeń, 12 range'a, pół sekundy cooldownu. Pirata używam tylko na start, wiecie, to jest taki mój starter, stawiam na start, ogarniam start i tyle, i go zabieram i go nawet nie używam. Edginator znacie, był w poprzednim odcinku, po prostu, no taki sobie ziomek jajca rzuca jajcami, ale jedna rzecz jest ciekawa, jak sobie postawimy te Turret Bunny, nie, to patrzcie, dajemy kolejnego zwykłego i kolejnego i teraz tak, już czwartego nie możemy, ale jak postawimy złotego, to drugi, patrzcie, tutaj normalnie cyk, cyk, trzeci i jeszcze czwarty, czaicie, normalnie cztery i maksymalnie cztery można, czyli więcej od tego zwykłego aż o jeden, ale jednak to dużo robi, tym bardziej, że ten złoty bije o wiele, wiele więcej, więc tutaj naprawdę powiem wam, że no grubo to wygląda, naprawdę grubo. Jak sobie ulepszę ich na maksa, to już nawet nic nie muszę dodawać, ten Jade Vampire nie ma co robić, patrzcie, muszę go przestawić tutaj. 600 dolarów za taki medium? Okej, widzowie, to my lecimy, to my robimy Nightmare'a, naprawdę, no Nightmare'a musimy zrobić, bo przecież to tak oddaje, questy jakieś zrobione nie ma, ale prawie 400 golda, jest okej. I teraz tak, widzowie, lecimy tu, City, Castle, to dajmy może teraz Cave'a i Cave'a przejdziemy na jeszcze trudniejszym trybie, wiecie, to jest taki odcinek, gdzie maksujemy sobie wszystkie rzeczy, mamy bardzo fajną, tutaj mamy w ogóle farmera, mamy też, widzowie, farmę. Farma istnieje. Mógłbym ją wziąć w sumie zamiast tego Edginatora i zobaczymy, jak działa. Bo mamy też farmę w tej grze. No i to naprawdę wygląda solidnie, nie? Ta gierka w ogóle wygląda solidnie. Jakoś tak mi się podoba. No taki vibik TTD, tak jak mówiłem, no naprawdę. Dobra, mamy harda, 500 dolarków, ale my mamy boosta razy 2 i Nightmare daje 900. O chłopie, to 1800, a tutaj 1000. Dobra, lecimy, wszystkie przechodzimy, mimo że wolałbym od razu Nightmare'a, ale wiecie, lecimy tak. Mamy cave'a. Gdzie oni z tego cave'a idą? Entrance to my tutaj bronimy, a one idą pewnie stąd, prawda? Z tej tutaj, no z tej kopalni, nie? Z tego szybu. Czekajcie, zobaczmy tutaj, dokładnie. Idą sobie tutaj. No to dajmy sobie pirata. Piracik powinien początek ogarnąć. Mam nadzieję, że ten starter na takim hardzie da sobie radę, bo wiecie, to jest jednak poziom hard. Więc czy ten starter da radę? No nie wiem, zobaczymy. No nie jestem tak do końca pewien. Razy 3 speeda dajemy. Farmera dajemy i zobaczmy, co ten farmer robi. On tańczy. No, digi dag dajo, nie? Coś takiego. Nie? <laughs> Normalnie. Ej, jakiś tancerz nam się trafił. Tancerz farmer. Ile można farmera w ogóle postawić? Bo póki co to stawiam go dużo, dużo, dużo. 50 dolarków daję, po ulepszeniu 150, dobra. Ale bratku, ile was można postawić? Co jest? Ile farmerów? Okej, czyli 5 farmerów. Dobra, bo już się wystraszyłem, nie? Że to aż tak tego dużo jest tyle. Dobra, Jade Vampire damy tutaj. I teraz tak, dajmy jeszcze Jade Vampire tutaj na początek. No i zróbmy sobie tak, widzowie, żeby tutaj już początek zbijać, nie? Żeby początek nam szedł. Lecimy sobie tu Red Bunny i lecimy sobie tych farmerów, ulepszamy i zobaczmy, ile farmerzy nam dadzą, bo to jest naprawdę dla mnie tutaj mega ciekawe, jak można wymaksować farmerów. Dobra, to tak, kolejny farmer 1200, 500 dolarków. Ej, mu się pali słomiany kapelusz. Co tu się dzieje, gościu? Kapelusz ci się pali. Pomocy, ziomkowi się kapelusz pali. Co tu się odwala? Dobra, widzowie, Golden Bunny, żeby wygrać, wiadomo, jak damy Golden Bunny, to na pewno wygramy. Nie wierzę, że harda nie przejdę tym Golden Bunny, on jest zbyt OP, On jest totalnie, widzowie, no totalnie odklejony, nie? On jest zbyt mocny, po prostu, on jest zbyt mocny. 550, 1200, dobra. I teraz patrzcie, jakie donaty mi dają farmerzy. Dawać mi swoje uprawy, dawać kasę, dawać kasę za tutaj pola swoje ryżowe, czy tam, nie wiem, jakieś zboża. No w każdym razie musimy, widzowie, zbierać opłaty, wiadomo, podateczki, muszą być podatki, także zbieramy z farmerów i mamy dużo kaski. Dobra, lecimy dalej z tym poziomem. Dobra, widzowie, powiem wam, że farmy będę używał, bo naprawdę spoko to oddaję, o wiele szybciej ulepszam postacie, a tutaj no tak dużo tej kasy nie leci na zwykłych trybach. Tutaj 17 koła potrzebujemy, tutaj mamy ulepszonego. No powiem wam tak, ogólnie same te turret bunny no robią całą giereczkę. Jak widzicie, mamy jakieś nowe postacie, Wolf Bandit, jakiś tutaj horse taki idzie, normalnie ten horse OP, którego możemy kupić sobie idzie. Dobra, sprzedajemy tego pirata, bo on już jest niepotrzebny. Jade Vampire dajemy na początek, bo ziomek nawet nie będzie miał zasięgu, nie? Te turret bunny totalnie mu zabierają robotę. Powiem wam, że Easter Event jest totalnie dla nowych graczy, jest mega free to play friendly. Jak sobie wbijecie do gierki i naprawdę się przyłożycie, to możecie sobie takiego właśnie, nawet turret bunny'ego, nie? No bo już niestety tego golden nie zrobicie. Jak nie graliście, no to nie zdobędziecie, nie? Jest za późno, jest po prostu za późno. W ogóle Jade Vampire chyba można pięciu, prawda? Dokładnie. Pięciu, czyli tak, ja za bardzo nie mam co postawić nawet, mogę tylko piratów tutaj sobie wrzucić już tak naprawdę, tych starterów moich. Okej, starterek kolejny nie, już mamy za dużo postaci. Mamy farmerów, którzy dają łącznie, uwaga, 2,5 koła, 2,5 tysiąca co każdą rundę. To jest bardzo dużo i słuchajcie, naprawdę warto mieć tych farmerków, spoko to wygląda. Jak widzicie, 35 wave'ik na 3 razy speedzie, no to wiadomo, idzie dość szybko. Muszę zagrać koniecznie Nightmare'a, bo jak patrzę na to, to jesteśmy mega w stanie to przejść. Skeleton! Yo, to jakieś szkielety już nawet idą. Dobra, to jest jakiś wyższy poziom Dead Rails. Totalnie, widzowie, lecimy mocno, dobra. Jestem ciekaw, kto będzie tutaj bossem właśnie w tej kopalni. Czy jakiś, nie wiem, górnik? Po prostu kopacz jakiś, a może jakiś taki duży, przeogromny skeleton. No wiecie, taki potężny szkielecik. Zobaczymy. Mamy tego Teslę. Dobra, czyli Tesla jest tutaj mistrzem. 1500 dolarków. Widzowie, to jest nawet więcej, bo 500 pokazuje, a ja dostaję 1500, naprawdę? Ej, co się dzieje? Myślałem, że 500, no razy 2. Wiecie, double bonds, no to okej. Dziwne. A nie, czekajcie, no przecież! Co ja gadam? Zobaczcie, ja mam tutaj kupiony Game Pass na razy 2, jeszcze mam boosta odpalonego razy 2. Dobra, no to jak najbardziej to ma sens. Dobra, to sorki, to się pomyliłem. Pass się niestety nie wbija za normalne gierki, także tutaj mamy minus. No ale słuchajcie, sobie zagram ten pasik, na pewno wbiję. Jak wbiję maksymalnie go daleko i będę miał te gold crate'y, to sobie pootwieramy na odcinku. No i teraz tak, widzowie, wyłączamy sobie tutaj rzeczy, nie wiem, po co to się włącza za każdym razem. No i tak, spróbujmy coś trafić, 900, uwaga, czy trafimy nowego golden, znaczy golden, legendary tego wolfa, ja bym go bardzo chciał, ale widzowie, jak widzicie, totalnie nie oddaję, no nie wiem, po prostu ten wilczek mnie nie lubi, a bardzo bym go chciał, bo mi przypomina, wiecie, takiego Minecrafcika, nie? Totalnie Minecraft tutaj moment, więc no mega, mega fajnie ten wolfik wygląda, tylko jak go zdobyć, nie wiem, no będzie ciężko, to na pewno. Ten doktor na stuny, nie wiem, czy warto go brać, na razie wiem, że warto brać farmę, farma jest spoko, mamy wolfa, widzowie, udało się, mamy tego słodkiego ziomeczka. Dobra, to tak, zamiast tego Jade Vampire bierzemy wolfa. Wiem, że on jest gorszy od Jade Vampire, ale chciałbym sprawdzić go, mimo że gramy teraz Nightmare'a, to myślę, że damy radę. Dobra, więc tak, weźmy sobie tego zioma, Tego mityka nie sprzedaję, bo mogę go wymieniać, 100 koła go jest, to całkiem sporo, ale nadal, no wiecie, jest w miarę taki rare, nie? Myślę, że okej. Dobra, więc tak, wchodzimy sobie tutaj. I teraz bierzemy ostatnią mapę, Frankenstein Lab. I razem ze mną zobaczycie wszystkie mapki, czy warto grać w giereczkę. No pewnie, że warto. Naprawdę powiem wam, że jest taki, no vibik TTD, że masakra. Dobra widzowie, czy przejdziemy Nightmare'a? Wątpię, ale może jakoś się uda, zobaczymy. Czy farmera od razu stawiać na początku? Nie wydaje mi się. W ogóle mamy problem, bo tak, jest z dwóch stron, słuchajcie, wejście. No będzie to mega trudne moim zdaniem, naprawdę to będzie trudne. Dajmy farmera może od razu, 150 cyk, farmer. Jakiś tutaj farmer? Nie, no niestety tutaj nie, bo potrzebujemy kolejnego pirata. Mamy lipę, mamy zamaskowane postacie, które mnie dojadą. Dawać stary, dawaj szybciutko, dawaj szybciutko. Dobra, tak, farmera nie daję, damy pirata tutaj. Dajmy pirata, mam nadzieję, że dam radę. Dawaj pirat, dawaj pirat stary, dobra. Dajmy kolejnego tutaj farmera, jeszcze jednego farmera i jeszcze jednego. I teraz może damy radę, uwaga. I potrzebujemy jak najszybciej, widzowie, się tutaj, wiecie, wymaksować i postawić gdzieś tutaj jakąś lepszą postać. Dajmy Wolfa. Patrzcie, normalnie ten wilczek ma karabin na sobie maszynowy. Dobra, ej, gościu będzie dobry, będzie dobry, na pewno będzie dobry. Dajmy sobie farmera na wyższy poziom. Dobra, kolejny farmer. No i teraz tak, mamy kolejnego farmera i teraz powinienem zrobić Turret Bunny, wiecie? Wydaje mi się, że Turret Bunny musi wjechać, bo mamy już problemy. Patrzcie, jak tutaj, no jest problem. Dobra, Turret Bunny, no i niestety nie było tutaj zasięgu, ale spokojnie, spokojnie, damy radę. Większy poziom farmera, większy poziom farmera. No powiem wam, że na Nightmare'ze jest problem. Jest naprawdę trudno. Serio, potrafi tutaj gierka zaskoczyć. Fajnie, jest to na pewno na plusik, bo wiecie, no im ciężej, tym lepiej, bo jak gierka by była zbyt prosta, to też gorzej. To też niedobrze, o, też niedobrze, to chciałem powiedzieć. Dobra, 1200, cyk. No i ostatni farmer do zrobienia. Siema farmer, chodź tu, dobra. Mamy go i teraz tak, tego wyrzućmy. Dajmy sobie tutaj złotego zioma. Oj, przegrałem. Dobra widzowie, play again. Wydaje mi się, że złoty ziomek będzie potrzebny jako pierwszy, nie Turret Bunny, tylko ten złoty, bo przegramy. Ej, naprawdę jest trudno, jak widzicie, także serio, no jest nieźle. Mamy Frankenstein Lab. Tutaj w ogóle uciekł Frankenstein, normalnie, nie ma go na tym stole. No to powiem wam, że nieźle tutaj się dzieje, jak on uciekł. Dobra, dajemy tak, pyk, vote, autoskip. Może autoskipa tak nie włączać cały czas, ale wiecie co? Ja wolę grać na autoskipie jakoś tak bardziej. Dobra, ej, jak dam farmera przed rozpoczęciem, to jest jak w SpongeBob Tower Defense, że od razu daję farmę. Dobra, to nie wiedziałem nawet. To spoko, ej, to trzeba tak robić, to trzeba na początku stawiać farmy, wiecie? Bo jak postawimy, widzieliście, postawiłem farmera, no to na samym początku dał mi farmę, mimo że wiecie, to jeszcze tak naprawdę nic tutaj nie było. Dobra, dajmy tego Wolfa. I Wolfik niech sobie stoi, nie wiem, no na przykład niech stoi tutaj, nie? Tak na początek. Dajmy farmerów i tak na początek ten Wolfik może da radę. No ważniejsze, żeby wyrobić tych farmerów, żeby to, wiecie, jakoś szło. Na razie Wolfik powinien dać spoko rezultat. No powiem wam, że nie jest najgorszy. 550 ulepszonko, dobra, to ulepszamy go.
I teraz bije całkiem szybko. Dajemy farmera, dawaj farmera, stary, szybciutko farmer. Kolejny farmer, dawaj stary farmer, farmer. I teraz musimy tak, jak najszybciej zrobić tych farmerów, bo będzie lipa, widzowie. A już teraz na nas tutaj lecą i to bardzo mocno. Dobra, to robimy tego Golden Bunny. Próbujemy zrobić Golden Bunny, bo za chwilę będzie problem. Chyba że damy radę tego postawić. Nie, Goldena, Goldena. Czekamy na Goldena. I Goldena robimy tak, że damy z jednej strony i z drugiej oczywiście. Więc tak, tutaj Goldenik, tutaj kolejny Goldenik, ale zanim to, albo dobra, już dajmy dwa. Dawaj. I farmera. Lecimy teraz farmera totalnie. Dobra, farmer cyk, zrobiony. 1200, 550, dawaj, dawaj stary. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Mamy Tesla Wolfa, 2,5 tysiąca HP. No chłop jest ogromny, nie? Naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo ma HP. I teraz tak, potrzebuję na pewno ulepszyć moich ziomów, bo za chwilę będzie problem. Na pewno potrzebuję farmę da Baxa, wiadomo, farma nam da tutaj dużo. I teraz tak, z tą dużą farmą tak naprawdę możemy wszystko. Patrzcie tego wolfa, bo normalnie on ma kowbojski kapelusz, jaki mega uroczy zwierzaczek, nie? Totalnie, widzowie, ja nie mogę, mam takiego wolfika słodkiego. Co tu się dzieje? Dobra, jeszcze jeden golden, tutaj golden i jeszcze zwykłe tu red bunny, nie? I myślę, że totalnie dajemy radę, totalnie tutaj ogarniemy. Dobra, widzowie, no i to już jest chyba ogarnięte. To już jest właśnie chyba ogarnięte. Mamy tego wolfa, który jest mega uroczy, naprawdę, totalnie cute ziomeczek, totalnie mi się podoba. Dobra, no to tak, mamy tego M Vampire Lorda, yo, dobra, ciekawe kto jest tutaj w ogóle mistrzem, pewnie jakiś Tesla taki potężny. Dobra, mamy 4,5 tysiąca, 4,5 tysiąca, tutaj ulepszymy tak, kolejnego tu Red Bunny'ego, tutaj kolejnego, tutaj kolejnego. Wolfiki są. W ogóle wolfików trzeba tutaj dużo wrzucić, bo są mega urocze. Czemu nie? Ja je wrzucam, patrzcie to. Ile wolfików, gościu, normalnie. Okej, całkiem duży range w ogóle, nawet bardzo duży range. Za dużo postaci mam, czyli tak, już wymaksowałem postacie, spoko. Masked Werewolf, dobra, dawaj go. Szybciutko, bo tutaj jest problem. Bo w sumie mam na końcu, wiecie, postawione te postacie, to nie ma tak łatwiutko. Tutaj mało czasu mam na zbicie tej postaci przeciwnika. Dobra, 17 koła, kolejne 17, dawaj. Farmerzy dali kasę, już nie potrzeba, już farmerzy jesteście wolni, nie musicie mi płacić, ale i tak będziecie mi płacić, prawda? Dokładnie. No dobra, ale jesteście wolni, powiedzmy. I 50 wave'ów, zobaczymy, czy to przejdziemy taką oto ekipką. Patrzcie, jaką on ma pochodnię, to jest jak taki kowbojski, no to jest jak wilk z Minecrafta z pochodnią, wiecie, karabin maszynowy to w sumie nie pasuje, ale ta czapka, no myślę, że w klimacie Minecrafta mogłaby być. Dobra, widzowie, Nightmare'a nie przejdziemy. Niestety, no Frankenstein Lab nie oddaje na Nightmare'ze, ale może taka mapka na City byłaby całkiem spoko pod Nightmare, wiecie, bo jednak ta mapka no jest taka najtrudniejsza chyba, bo jest najdalej. Nie wiem, czy tak jest, że im trudniejsza mapa, znaczy im ta bardziej dalsza mapa do wyboru, czyli tak, jak wybieramy sobie tutaj, to jak dam na końcu, czyli Frankenstein Laba, to czy jest trudniejsza, czy po prostu zawsze jest to samo? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra, wychodzimy i teraz tak, widzowie, zrobimy sobie mały opening na szybko. Jak troszkę nam się tutaj nazbierało, to bierzemy 5 golda, dobra, fajnie. I tak, summonujemy, cyk, mamy. Co dostaliśmy? Wolfmastera, yo, dobra, mamy Wolfmastera i mamy wilka, no idealnie, o to chodzi. Mamy agenta, dobra, to agenta jednego poproszę. On też jest na start. Ej, może agenta używa? Nie, no ten jest szybszy pirat.
To szczerze powiem wam, że niby troszkę więcej ma obrażeń, więcej range'a, ale jakoś ten agent mi się nie wydaje dobrym starterem. Wolf Master, on ma cooldowny i on jest summonerem! On summonuje wilczki, widzowie. Dobra, gościu. Ej, jakbym wziął Edginatora, to chyba bym to przeszedł, wiecie? Albo Jade Vampire, bo jak grałem Wolfem, to faktycznie ten Nightmare mógł być przegrany. Okej, przyznaję, jednak wybranie tego Wolfa, no wiecie, to było dla testu, prawda? Żeby zobaczyć tą postać, ale faktycznie jakbym wziął nie go, tylko go, no to o wiele lepiej by było, prawda? No albo ten Wolf Master, no 4,5 tysiąca ma postacie, które przywołuje, no ale co 20 sekund, to też nie brzmi tak jakoś super. No Jade Vampire najlepszy aktualnie. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze raz tego Nightmare'a, ale słuchajcie, na mapie takiej, wiecie, no na mapie City, nie? Pierwsza mapa, weźmiemy Nightmare, co tam? Zobaczymy, czy to przejdziemy. Uwaga, widzimy się, jak już to przejdę. Dobra, widzowie, ogólnie chyba jest tak samo na każdej mapie i ten poziom trudności jest taki sam, tylko że inna mapa. I słuchajcie, mamy tutaj jakieś M-Were Bunny i są naprawdę mega mocne, ale tak, skipuję sobie sam pod koniec, czyli od 40 wave'a wyłączyłem autoskipa, no i słuchajcie, idzie to całkiem nieźle, bo moje postacie biją bardzo dużo i wiecie, ten Golden Bunny najwięcej mi tutaj robi i serio opłacało się siedzieć, no i farmić na początku update'u, żeby właśnie zdobyć tą limitkę. Jest totalnie mega mocny net. Niektórzy mówią, że jest lepszy od tego Godly, właśnie Werbani, chyba jakoś tak. I teraz tak, tego musimy sprzedać. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, stary, szybko. Dobra, nie! No i przegrałem, no ja nie wierzę. I tak jest mega trudno. Dobra, widzowie, nie no, te Werbani, no tu bym może wygrał. Dobra, może bym wygrał, chociaż patrzcie, one i tak przechodzą. Ja nie wierzę, dobra, wystarczy na dzisiaj prób, słuchajcie. Może faktycznie potrzebuję jeszcze jednej dobrej postaci, jakiegoś jeszcze jednego dobrego mityka zamiast tego pirata, może coś, co jest bardziej takim starterem, ale fajnym. No nie wiem, zobaczymy. Mamy 400 dolarów, czyli mamy na dwa crate'y już, ale i tak nie kupujemy, to jest za mało. Słuchajcie, tutaj summonujemy, oczywiście coś mamy nowego, nie mamy. Summon kolejny też nie mamy. No dobra, trudno, dzięki za obejrzenie tego odcinka, do następnego, coś wymyślę fajnego i siemanko.